Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że rozpoczniemy pierwszą sesję czwartej kadencji Rady Powiatu. Witam wszystkich radnych, gości, dziennikarzy, a przede wszystkim przewodniczącego Powiatowej Komisji Wyborczej, pana sędziego Stanclika. Proszę teraz przewodniczącego o wręczenie radnym decyzji o zdobyciu mandatu radnego.
Pani Czesława Ludwika Haczek. Moje gratulacje. Proszę bardzo. Pan Janusz Król. Gratulacje. Dziękuję bardzo. Pan Marcin Rafał Ślęk. Moje gratulacje. Proszę bardzo. I tu jeszcze mamy dwa zaświadczenia dla nieobecnych osób, pana Kazimierza, Karola Kazimierza Sitek i dla pana Mieczysława Jerzego Szczurka.
Kontynuując nasz program, e, chciałbym teraz wszystkich zaprosić do złożenia ślubowania. Każdy z Państwa radnych ma tekst przed sobą tej roty i ja będę wywoływał po kolei nazwiska i proszę to odczytać i zakończyć słowem ślubuję lub można dodać tak mi dopomóż Bóg. Proszę bardzo. Rozpoczynamy. Pierwszy pan radny Bodak Jarosław. Proszę bardzo. To znaczy z miejsca tam oczywiście.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Ślubuję.
Dziękuję.